Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj przywitało nas piękne słoneczko, co prawda.
W końcu.
Tak, ja już się lepiej czuję, także są same plusy, same plusy dodatnie, zero ujemnych. Dzisiaj też jest bardzo ważny dzień, ponieważ najśliczniejsze dziecko na tej planecie, <laughs> dopóki nasze się nie urodzi, ma urodziny. I tutaj będziemy zapewne ogarniać kilka rzeczy dla niej. Dzisiaj rodzice wracają z Grecji, także nie wiem, jak tam będą czasowo stać, ale zapewne jakieś tam piętnaście minut zagospodarują. Także zaczynamy tego vloga i my teraz śmigamy gdzie?
Do Kornelii, do naszej kosmetolog na oczyszczenie twarzy, dlatego tutaj naturalna piękność bez makijażu. E, I lecimy do Larte. I piękne glow mamy na twarzy. Wyglądamy jak dwie księżniczki.
Tak jest.
<laughs> Także oczyszczanie zrobione, jesteśmy gotowi. E, nasza skóra jest gotowa na wyjazd. E, I co? Szybko, szybki przystanek w Lubaszce po coś do jedzenia, do picia i ruszamy dalej. Jedziemy szukać prezentów. W sensie mamy już prezent mniej więcej wypatrzony, ale wiecie jak to jest, często jest coś, że kupujemy na pewno to, a potem się okazuje, że totalnie coś innego wpada nam w ręce.
Tak.
E, także do dzieła, bo już się robi późna godzina.
Właśnie jesteśmy pod jakąś szkołą i widzę, że maturzyści wychodzą. Tam właśnie stoją w bramie i tutaj już po egzaminach są na pewno. Dzisiaj jest chyba matura z matematyki. Ja sam pamiętam, jak matura z matematyki mnie stresowała i jak te wyniki, na które czekałem, mnie stresowały. Ale najważniejsze, że wszystko było zdane.
Trzymamy kciuki. Siedzimy tutaj, patrzymy na was i trzymamy kciuki. I właśnie w drodze tutaj już do galerii po prezent dostaliśmy informację o czternastej trzydzieści.
Oj.
Widzimy się w restauracji i tam świętujemy wspólnie, więc mamy ograniczony czas, mamy jakąś godzinę, żeby zrobić zakupy, wrócić do domu, spakować to, wziąć Kolbiego i po prostu lecieć tam.
Tak.
Mam nadzieję, że się dużo nie spóźnimy, bo nawet nie liczę na to, że będziemy na styk. Będą to bardzo, bardzo szybkie zakupy.
Prezenty prezentami, ale siebie też trzeba rozpieszczać. I powiem wam, że mega podobają mi się te buty, zajebiste są wręcz. E, I dla, dlatego wpadłem je przymierzyć, też zerknąć, jak jest tutaj cenowo w sklepach i w internecie. Porównam sobie i chyba się na nie skuszę. Chociaż ta kolorystyka, nie wiem, czy do mnie przemawia, jeszcze jest kilka innych, ale wizualnie świetne są. Halo? Nie tylko ja zaraziłem siebie chęcią zakupu buta.
Nawet
Proszę. Fajne, bo są na taki stary styl zrobione.
właśnie bardzo bym chciała te New Balance pięćset trzydzieści, tylko ja myślałam nad biało-beżowymi, a oczywiście nie ma, a zawsze jest tak, że jak nie ma tego koloru, co chcę, to podoba mi się nagle inny. <laughs> Nigdy tak szybko nie wybraliśmy prezentu i nie wyszliśmy z tego sklepu. Zawsze jest wielki problem, co Niuni wybrać, czy jej się to spodoba, czy nie, ale udało się. Prezent mamy, Michael czeka w kolejce, a ja już lecę do Empika szukać balonów. Wiem, że Niunia teraz ma, jej ulubioną bajką jest My Little Pony, więc chciałabym znaleźć jej balony w kształcie kucyków. Mam nadzieję, że nam się to uda. E, lecę szybko, żeby zdążyć.
Byłem w domu dosłownie minutę, wybiegłem na szybko, żeby napompować balony z helem. Kupiliśmy dwa kucyki i literkę numer trzy. Także lecimy pompować. Ja właśnie sobie latam po mieście z balonami, a co tam u was? <laughs> Wszyscy się na mnie patrzą jak na jakiegoś gościa z innej planety. Tak, tak, urodziny, proszę państwa. W ogóle ostatnimi czasy polubiłem mieć balony w niespodziankach czy w jakichkolwiek okolicznościach. To taką robotę robi. Jeszcze, jeszcze dla, dla, dla takiego malucha jak ona, to, to całkiem oszaleje. <laughs> Myszko, tym razem mam balony, ale nie dla ciebie. <laughs> Bardzo mi przykro.
Dzięki. I ładne są, te, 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 te koniki mi się podobają. A tutaj jest prezent zapakowany.
Tak, daj mi. Zapakowałaś, że ja nie zwróciłem uwagi na to. Pięknie. To masz jednak rękę do pakowania.
To akurat nie wyszło mi tak <laughs> za dobrze.
Tak? Ale mi się i tak podoba, widzisz? Bardzo ładnie to wygląda. I tutaj jeszcze są laleczki, tak obok dwie. Yy, I ten szczur, który mnie cały czas dotyka.
Szykuj się.
Także wszystko udało się zrobić za jednym zamachem i w sumie to były najszybsze zakupy w galerii, w jakiejkolwiek byliśmy. I tak mycha możemy robić zakupy. dziesięć minut i po kłopocie. Chyba ten czas operacyjny jest też fajny. Dlatego okejka dla nas.
I dojechaliśmy na miejsce.
Czerwony dywan.
Lecimy, tylko nie popsuj tego opakowania od prezentu, bo mówię, że ta, ta folia jest tak łatwo, e, wiecie, się przerywa, <laughs> że trzeba bardzo, bardzo ostrożnie.
Dzień dobry.
No nie jestem wstydzioszek. Dzisiaj dzień do, ale nas zaskoczyliście tymi prezentami. <gasps> Oj, prezentami, tak? Powiedz, ja trochę się wstydzę po wyjeździe.
Ale masz balonów na trzy lata do przodu.
O. No.
A gdzie wy jesteście?
I tam jest...
<laughs> Zabrała mnie na kulki. Także dawaj, bawimy się w kuleczki.
I tam, i tam mieszka pan.
Tam mieszka pan. A pan straszy czy nie straszy?
Nie straszy.
Nie straszy? To dobrze. A mogę tam iść z tobą? Czy sama idziesz?
No chodź, idziemy.
Tak? Nie, no ja tam nie wejdę. Gdzie, gdzie tam?
Wuja, idziemy na zjeżdżalnię.
<laughs> Ale mogę tam wejść? W sensie ja mogę wejść, tylko żeby to, to się nie zawaliło pode mną.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem.
Wuja się poddał. Musisz teraz, musisz zjechać, wuja czeka na dole, dobra?
No chodź.
Czekaj, ściągnę buty i idę.
Dzisiaj urodziny Charlie. Musisz spełniać wszystkie życzenia. Słyszysz?
Dobrze, tam, tam nie jest zły pan, chodź. No idę, dobra, idę.
Dzień dobry, urodziny, urodziny i...
Dzień dobry.
Urodziny, urodziny i po urodzinach.
Tak, ślicznie dziękujemy za zaproszenie. Angelice i Luce było przecudownie.
Jak zawsze wyszło wszystko fantastycznie.
Tak, jedzonko.
Takie, tak naprawdę nie spodziewaliśmy się tego, że w ogóle te urodziny będą, wiecie, takie, że będziemy sobie siedzieć w restauracji, spędzać miły czas, bo tak jak wam mówiliśmy wcześniej, chcieliśmy po prostu zajrzeć na szybko i nie przeszkadzać im po podróży, ale wyszło mega fajnie, super spędziliśmy czas wszyscy razem i z Niunią, i z rodzicami, także jeszcze raz wielkie dzięki.
No proszę. Tak.
Trzeba wracać do obowiązków i przed nami wyjazd, więc trzeba wziąć się w garści i tutaj wszystko zacząć ogarniać, bo czasu coraz mniej. I całe szczęście, że dostawy zawsze psiego bufetu mamy w czwartek i wypadło to idealnie, że przyszło nam dzień przed naszym wyjazdem. E, bardzo się cieszę, bo tutaj Colby z samego rana jutro idzie do naszych znajomych, którzy dzięki Bogu się zgodzili nim zaopiekować, e, więc jedzonko też będzie. I zobaczcie, jak fajnie przychodzi e, teraz zapakowane jedzenie. Zmienili karton, zmienili trochę to wszystko, jak wygląda w środku i również zmieniły się opakowania naszego jedzonka. Teraz jedzonko jest pakowane w mniejszych opakowaniach, dzięki czemu łatwiej nam je ułożyć jest w zamrażarce. Jak wiecie, to jedzenie trzyma się w zamrażarce, wyciąga się tylko po trochu do lodówki, żeby było odmrożone dla pieska. No i tutaj przy mojej opowieści, jak to wszystko się zmieniło, przypominam Wam również o kodzie rabatowym, który jest cały czas aktualny, Colby trzydzieści pięć. Tutaj gdzieś Wam jeszcze też napiszemy. Daję Wam trzydzieści pięć procent zniżki na pierwsze zamówienie i dwadzieścia pięć procent na drugie, także zamawiajcie. Colby jest zachwycony, więc Wasze pieski na pewno również będą.
I jeszcze wpadliśmy na szybkie śniadanko, które nam ostatnio mega posmakowało.
Co prawda dzisiaj tylko rogalik, bo nie mamy po prostu czasu, ale zjemy rogalika i lecimy. Tak. I jutro mamy wylot i jak zawsze przed każdym takim, wiecie, ważniejszym wydarzeniem czy wyjazdem, ja straciłam dwa paznokcie, więc na szczęście udało mi się jeszcze złapać wizytę. Lecę szybko do Larte na naprawę paznokci. Tutaj mój kierowca przywiózł mnie, biedny, chory dalej. Ale mamy dzisiaj trochę do pozałatwiania i mam nadzieję, że dasz dzisiaj radę, bo jest mi tak ciebie szkoda, że ja nie mogę już na niego patrzeć.
Nie, nie ma
Leczy się tyle czasu, chyba dłużej niż ja.
Tak, no nie ma czasu na choroby, ale jednak lekarz musi chyba dzisiaj zawitać.
Najwyżej <coughs> jutro zostaniesz w domku, a ja z mamą i z Hanią sobie poradzimy w Grecji.
Dobrze, ja ci, ja ci mapę dam, ja ci wszystko pokażę, gdzie, gdzie jechać, gdzie iść.
Boże, bym dostała chyba zawału, gdybym sama musiała nagle tam lecieć.
Oczywiście ja zaproponowałem Ani, że jeżeli rozchoruje się na dobre, to ona ma sama jechać z rodzinką do Aten i tam spędzić super czas. I ja bym jej oczywiście wszystko wytłumaczył co do joty, gdzie ma iść, jakimi liniami ma się poruszać, gdzie ma zjeść, gdzie ma wypić kawę. Natomiast yy, zrezygnowaliśmy z tego pomysłu, ponieważ Ania totalnie nie ma orientacji w terenie. E, I prosty przykład, na przykład wczoraj szliśmy do parku z Kolbim, y, gdzie park jest oddalony jakoś o półtorej kilometra od naszego domu i chodzimy tam do tego parku często, no już jakoś od dwóch lat, czy to byliśmy z, y, bez Kolbiego, czy z Kolbim. Ania pytała się mnie, jakimi uliczkami mamy iść i czy idziemy dobrze, a zawsze chodzimy jedną i tą samą ścieżką. Oczywiście to są takie bardziej poboczne uliczki, nie te główne, ale po prostu orientacja jej w terenie jest na poziomie bardzo słabym, dlatego lepiej jej samej nie puszczać w tak duże miasta. <laughs>
I pazurki wszystkie są w całości, więc cudownie, że się udało jeszcze przed wyjazdem znaleźć szybki termin. I plan na dzisiaj jest jeszcze taki, że jedziemy szybko do galerii handlowej, jak to przed wyjazdem musimy dokupić kilka rzeczy, musimy jeszcze załatwić kilka rzeczy. Ja, jak to ja, stwierdziłam, że jeszcze coś mojej siostrze chciałabym dokupić, tak żeby, wiecie, ona w sobotę ma urodziny, więc chciałabym, żeby obudziła się. Już wcześniej tutaj rozmawialiśmy z Michaelem, że ogarniemy jej jakąś babeczkę ze świeczką, żeby ten dzień był dla niej wyjątkowy. No a jak babeczka ze świeczką, to jeszcze chociaż jakiś drobny podarunek fajnie, jeżeli dostanie, na pewno będzie jej bardzo miło.
Prosto?
E, dlatego jedziemy jeszcze szybko właśnie do sklepu, ogarnąć prezencik. E, no i czekamy już po prostu, jak y, przyjadą dziewczyny. Dzisiaj mama z Hanią przyjeżdżają y, w godzinach wieczornych, powinny być w Warszawie, a rano wyjeżdżamy. Nie mogę się doczekać, jestem tak podekscytowana tym wyjazdem, że chyba pierwszy raz mam coś takiego, jakby, że aż już tak czekam. Takie pierwsze od lat moje wakacje z rodzinką i wiem, że będzie cudownie. I ostatnio moja siostra wysłała mi, że marzy jej się bransoletka Pandory. Nie taka jak ja mam, bo ja mam złotą, ona by chciała srebrną i chyba z innym tutaj zakończeniem, więc stwierdziliśmy, że to jest dobra okazja, żeby ją, jej tą bransoletkę sprezentować. Jesteśmy przy Pandorze i idziemy po prezent. Mamy to. Cieszę się, bo już widzę jej szczęście w oczach w sobotę. <laughs> Także najważniejsze, że prezent załatwiony. Byliśmy jeszcze w Superfarmie dokupić kilka kosmetyków, które nam brakowało. E, oczywiście lista, która była wypisana na dzisiaj i co mamy do kupienia, nie została <laughs> zrealizowana nawet w pięćdziesięciu procentach. Mieliśmy kupić jeszcze kilka rzeczy do domu, których nam brakuje, e, a wracamy bez tego. Nie wiem, zawsze jest tak, że jedziemy do galerii, mamy plan zrobić wszystko w jednym miejscu, w jednym czasie i rzadko kiedy nam to wychodzi. Lecimy do domu, bo tutaj pan spieszy się do lekarza i mam nadzieję, że uda mi się chociaż jeszcze gdzieś wyskoczyć i dokupić wszystko, co potrzeba.
Ej, co tu zrobiłeś? Zapraszam tutaj.
Co to jest? Skąd ty to w ogóle masz? Przecież ja zawsze takie rzeczy od ciebie... No i pewnie się tak bawiłeś cały czas, jak nas nie było. Gratuluję i teraz pewnie będę to musiał posprzątać, bo kto inny. Zawsze mu takie rzeczy zabieram, a z szafki nocnej zawsze jak śpię, to mi rano zabiera te chusteczki, a teraz tata potrzebuje chusteczek, bo jest chory. Rozumiesz? Zostaw. Kolbi. Kolbi, zost- zostaw. Super piesek. Brawo. Ale czasami jak widzę TikToki albo Instagrama, jak psy potrafią zdemolować mieszkanie podczas nieobecności właścicieli, czy to zagryzają materace, które są całe porwane, albo też na przykład ziemię z kwiatków rozprowadzają po całym domu, po kanapach, po meblach. Tragedia. Także akurat chusteczki są jeszcze do zniesienia. Chociaż ten zbój nam jakoś nie broi bardzo, także jesteśmy za to e, mega wdzięczni. Jedynie podgryza nam delikatnie nogi od stolików, no ale to wiecie, to akurat drobnostka. <laughs> Także kochani, my wam dziękujemy za tego vloga. Ja zaraz mykam do lekarza, żeby się wykurować, jeszcze pewnie jakieś leki wziąć przed wyjazdem, żeby tam już być w pełni sił. Nie będziemy wam pokazywać całego procesu pakowania i sprzątania i, i wszystkiego naraz, bo to nie ma sensu. Widzimy się w kolejnym vlogu już zapewne z Grecji albo z lotniska, nie wiem, albo jeszcze może nawet jutro rano, jak będziemy jechać na lotnisko. I na pewno w Grecji nagram mega e, fajny film i pojadę do pewnego miejsca, gdzie nie było mnie w nim przez lat kilkanaście. E, także na pewno będą duże emocje, nie mogę się tego doczekać. E, ściskam was mocno i co? I widzimy się w kolejnym vlogu. Ciao!
Szukasz mnie? <laughs>